Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest równanie różniczkowe liniowe jednorodne o stałych współczynnikach. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania, ewentualnie kalkulator i tutaj myślę, że nawet żadne tablice z całkami pochodnymi nie będą potrzebne i możemy rozpoczynać. <coughs> Mamy na tablicy przedstawione pewne równanie trzeciego rzędu, jak widzimy. Jest to, jak mówiłam, równanie różniczkowe, liniowe, jednorodne o stałych współczynnikach. Jednorodne, bo po prawej stronie nie mamy żadnej funkcji z x, tylko mamy 0. Jak zabrać się za rozwiązanie tego równania? No więc, moi drodzy, na początku chcemy tutaj stworzyć równanie charakterystyczne. I teraz tak, poprzednie przykłady, poprzednie części miały równanie maksymalnie drugiego rzędu i tam mieliśmy gotowe wzory co do wyznaczania naszej postaci ogólnej rozwiązania. Tu tego nie będzie. Pokażemy Wam, jak poradzić sobie z odpowiedzią w przypadku, kiedy rzędy są wyższe niż 2. I teraz tak, no więc na początku stworzymy nasze równanie charakterystyczne, czyli pochodną y zamieniamy na potęgę r, czy też alfy, zależy jak macie, oznaczenia sobie dostosujcie. I teraz tak, czyli jeżeli na przykład tutaj mamy y do trzeciej pochodnej, pochodne trzeciego rzędu, to nasz r będzie tutaj do trzeciej. Tutaj jeżeli mamy y do drugiej pochodnej, to będzie 6r kwadrat, tutaj do pierwszej, czyli będzie 11r. Natomiast y, jako że jest do zerowej pochodnej, to wówczas jest to też r do zerowej, czyli to jest po prostu 1, czyli tu będzie 6 razy 1, czyli 6 i to się równa 0. I teraz mamy takie równanie rozwiązać. No i to jest wielomian. No jak widzimy, pogrupować się go za bardzo nie da, czyli musimy tutaj znaleźć na początek dzielniki wyrazu wolnego i schematem Hornera, chyba że macie kalkulatory naukowe, w których te odpowiedzi ładnie wychodzą, policzyć sobie wszystko tutaj po kolei. Czyli tak, wypisujemy sobie dzielniki liczby 6, czyli to będzie co? Minus 6, 6, minus 3, 3, minus 2, 2 i minus 1, 1. Są to całkowite dzielniki, stąd też mamy tutaj minusa. No i ja sobie wybiorę na początku minus 1 i zbadam, co się dzieje, czy się będzie dzieliło, czy nie będzie to pierwiastek. Zobaczymy. I teraz tak, tutaj wpisuję sobie moje minus 1, przez które dzielę i teraz tak, współczynniki, czyli przy r do trzeciej jest 1, przy r kwadrat jest 6, Przy r jest 11 i wyraz wolny 6. Pamiętamy, że zawsze muszą iść po kolei, tak jak potęgi, czyli jeżeli by zabrakło tutaj którejś potęgi, to znaczy, że przy niej stało 0, żebyśmy tego tutaj nie zapominali. I teraz tak, jak to leciało? Pierwszy wyraz przepisujemy, czyli 1 przepisujemy, 1 razy minus 1 jest minus 1, dodać 6 to jest 5, 5 razy minus 1 to jest minus 5, dodać 11 to jest 6. 6 razy minus 1 jest minus 6, dodać 6 jest 0. I w momencie, kiedy tutaj wyszło nam 0, to jest dla nas znak, że jest to jak najbardziej podzielne przez minus 1, znaczy przez x plus 1. Czyli nasz wielomian tutaj możemy zapisać teraz tak, jako r plus 1, czyli przez to, przez co dzieliliśmy, stąd pochodzi nasz dzielnik minus 1. I teraz z tych współczynników budujemy sobie nowy, czyli stopień spada o 1, ponieważ tu podzieliłam przez r, więc r do trzeciej przez r to jest r kwadrat. Czyli tak, przy r kwadrat będzie stało 1, czyli to będzie r kwadrat. Dalej, stopień mi niżej, czyli to będzie 5r i wyraz wolny 6 i to się równa 0. Tu mamy funkcję kwadratową, czyli tu już policzymy sobie deltą. Czyli tak, <clears throat> delta to jest b kwadrat, czyli 25 minus 4 razy a, czyli razy 1 razy c, czyli 6, czyli to będzie 24, równa się 1. Pierwiastek z delty to jest 1, stąd r1 to się równa minus b, <clears throat> czyli minus 5, minus pierwiastek, czyli minus 1, czyli minus 6, przez 2a, czyli przez 2, czyli to będzie minus 3. I r2 to się równa minus b, czyli minus 5, plus pierwiastek z delty, czyli 1, czyli to będzie minus 4 przez 2a, czyli 2, czyli to będzie minus 2. I teraz zapisujemy <clears throat> sobie, jak wygląda nasz wielomian, czyli to będzie r plus 3 razy r plus 2 i to się równa 0. Ważne jest tutaj, żeby wyszło nam jeszcze oczywiście R3, zaraz zapiszemy tutaj R3 równe minus 1, to jest to, co tutaj mamy. Nie wyszło z funkcji kwadratowej, tylko ogólnie z tej pierwszej, ze schematu Hornera się dowiedzieliśmy. Ważne jest, żeby tutaj zapisać sobie, jakie są krotności. W naszych przypadkach krotności są 1, to znaczy <clears throat> zdarza się, że są tak zwane pierwiastki podwójne, kiedy na przykład zwijacie z jakiegoś wzoru skróconego mnożenia i byście mieli tu na przykład r plus 1 do kwadratu. Wtedy krotność pierwiastka jest równa 2. W naszym przypadku nigdzie nie zdarza się, żeby nawias był podniesiony do jakiejś potęgi wyższej niż 1, czyli nasze krotności równe są 1. Dlaczego to jest ważne? Bo potem zmienia to postać naszego rozwiązania. A propos rozwiązania. I tutaj, moi drodzy, wchodzi bardzo ciekawa rzecz, którą sobie zastosujemy. Otóż tworzenie układu fundamentalnego równania. To można zastosować też przy poprzednich odpowiedziach, nie musicie pamiętać tych wzorów. Ale o co chodzi? Chodzi o to, że jeżeli już uzyskacie rozwiązanie waszego równania charakterystycznego, musicie teraz stworzyć układ fundamentalny, który potem będzie waszą bazą odpowiedzi do waszego rozwiązania ogólnego. O co chodzi? Czyli tak, mamy układ fundamentalny, ja go zapiszę kolorem tutaj i on składa się z tych rozwiązań. Czyli mamy tak, e do r1x i potem mamy x do r1x i potem mamy bla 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 x do potęgi k1 minus 1 razy e do r1x. I o co chodzi? Ta pierwsza tutaj, ten element dotyczy momentu, kiedy wasz pierwiastek jest jednej krotności, jednokrotny. To jeżeli jest dwukrotny i tak dalej, i tak dalej. I wtedy musicie podać dwie odpowiedzi. Czyli jeżeli jest jednokrotny, to podajcie jedną. Jeżeli jest dwukrotny, to musicie podać dwie. I teraz la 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 la, bo możecie mieć wiele pierwiastków, my mamy aż trzy. I tutaj jest na przykład jakiś pierwiastek pety, u nas będą akurat takie trzy linijki, czyli to będzie razy x, x e do rpx. To jest tylko postać ogólna, która zazwyczaj nie jest zbyt czytelna, więc zaraz to wszystko będziemy tutaj rozpisywać jeszcze raz. I teraz tak, czyli nas interesuje tylko ta pierwsza kolumna, dlatego że nasze pierwiastki wszystkie są jednokrotne. Czyli tak, nasz układ fundamentalny będzie wyglądał następująco. To będzie e do r1 razy x, czyli do minus 3x. Tu nas nie interesuje, bo nas krotności dalsze nie interesują. Dalej przechodzimy do jakby kolejnej linijki, czyli do kolejnego rozwiązania, czyli to będzie e do minus 2x i też krotności dalej nie ma. I ostatnie, czyli tutaj mamy e do minus x, czyli ten trzeci pierwiastek. I to jest, moi drodzy, nasz układ fundamentalny naszego rozwiązania. No i teraz ktoś powie, no dobrze, ale to nadal nie jest ostateczna odpowiedź, bo teraz na podstawie tego układu, poprzez dopisanie do każdej z tych odpowiedzi stałej jakiejś o jakimś odpowiednim indeksie, dostaniemy rozwiązanie ogólne. Czyli mamy tak, C1 e do minus 3x dodać C2 e do minus 2x dodać C3 e do minus X. Czy nazwiecie to sobie C1, C2 czy 3, C3, czy A1, A2, A3, nie ma znaczenia. Najważniejszy jest sens, że są to pewne stałe. I to jest, moi drodzy, rozwiązanie ogólne naszego równania jednorodnego. W przypadku niejednorodnego jeszcze tutaj by się troszeczkę zadziało, ale tutaj my zostajemy. I teraz, moi drodzy, tak, tą metodę możecie jak najbardziej zastosować do równań drugiego rzędu, czy też nawet pierwszego rzędu, ponieważ tutaj nie ma znaczenia wasz rząd, wasza pochodna tutaj, bo to działa zawsze. Bądźcie tylko czujni przy tych krotnościach pierwiastków, żeby wszystko ładnie uwzględnić. Oczywiście mamy na kanale naszym przykład, gdzie te krotności są większe niż 1 i jest to ładnie tutaj rozpisane. I cóż, to jest koniec zadania. Ja zapraszam Was bardzo serdecznie do innych przykładów związanych z równaniami różniczkowymi, które znajdziecie na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości lub też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, nie czekajcie, wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału. Życzę udanego dnia i do usłyszenia.